Co ty na to, by w pierwszy dzień wakacji przypomnieć sobie wszystko to, co pierwsze? Spójrz w niebo i pomyśl o swojej pierwszej grupie przyjaciół. Paczce znajomych, która była z tobą na dobre i na złe. Pomyśl o wszystkim, co przeżyliście, zbroiliście, a potem uwieczniliście na zdjęciach. Pamiętasz pierwsze wakacje z tą ekipą? Pierwszy wspólny wypad za miasto. Pierwsze imprezy, ogniska, grille. Pewnie coś pamiętasz, ale z pewnością nie wszystko. Na pewno pamiętasz swoją pierwszą miłość. Pierwsze wysłane listy, niewinne wiadomości, pierwszą namiętną wymianę spojrzeń. I to, kiedy w końcu mogliście być sobą. A pierwszą książkę, która otworzyła ci oczy na nowe możliwości. Pamiętasz? Taką, którą się kończy i wraca do niej ponownie. Po chwili, po roku, po latach. A może dzięki Amazon Kindle w wersji cyfrowej. Amazon często tworzy coś po raz pierwszy. A teraz ma dla ciebie kolejny pierwszy raz. Twój pierwszy Prime Day. Po raz pierwszy w Polsce. Dwa dni imponujących okazji. Już dwunastego i trzynastego lipca. Zrób to po raz pierwszy. Dołącz do nas.